Shalom, shalom, witam wszystkich na kanale Śmieszne Kreski. Dzisiaj sobie porozmawiamy o cykliczności Bitcoina, o cyklach, o tym, co się powtarza, o tym, czego możemy się trzymać i czego możemy się spodziewać. Na wstępie zaznaczę, że to nie jest porada inwestycyjna i zapraszam Was do mojej grupy na Telegramie, gdzie jest świetna ekipa. Także jedziemy z tym. Słuchajcie, Bitcoin w obecnej hossie ma mniej więcej tak, że sobie rośnie do połowy miesiąca, potem jest korekta prosta i ona trwa gdzieś zazwyczaj do końca miesiąca. Okolice końca miesiąca, ostatni piątek miesiąca, jakoś tak wygasają mniej więcej kontrakty terminowe i opcje na Bitcoinie. I zazwyczaj właśnie to się zbiega ze spadkami na Bitcoinie. Nie wiem, na ile to jest ta manipulacja grubych ryb, na ile to jest po prostu panika z tym związana i zwykły FUD ludzi, bo boją się tej manipulacji. Być może jedno i drugie. Skupmy się nad tym, co możemy zobaczyć na wykresie i co się powtarza. Zobaczcie. Tutaj Bitcoin sobie rośnie, tak? Tutaj mamy akurat, co tu jest? To będzie styczeń 2021 roku, więc Bitcoin sobie rośnie. Potem zaczyna spadać. Zaczyna się korekta prosta. Korekta prosta charakteryzuje się tym, że zobaczcie, spada, zazwyczaj do złotej liczby Fibonacciego, potem odbija i punkt C jest poniżej punktu A. Zazwyczaj książkowo potem spada i punkt D książkowo wybija punkt B, czyli jest niżej. Tu akurat tak się nie stało, ale to nie musi być idealnie. Zobaczcie, mamy korektę prostą, co się pięknie zbiega z pomarańczową EMA 200. W ogóle EMA 200 jest potężną średnią. Zwróćcie na nią uwagę i przyglądajcie się jej. Zobaczcie, jest korekta prosta, tak? Był punkt A, jest korekta, później odbicie, zjeżdża w dół do 0,618, do mierzenia Fibonacciego. Ostatni piątek miesiąca w tym wypadku mieliśmy tutaj i jazda do góry, tak? Lecimy dalej do góry. Są nowe kontrakty i szalom do góry, nie? Dobra, oglądamy dalej. Zobacz, Bitcoin sobie rośnie. Znowu zaczyna się korekta prosta. Zobacz. Spada, odbija, spada dalej. Tutaj pięknie nam się zbiegło ze średnią EMA 200. Pomarańczowa ta gruba linia. Pięknie się od niej odbiło. Również odbiło się od białego levelu, to jest mierzenie Fibonacciego, złota liczba 0,618. To nie musi się idealnie odbić, pamiętaj o tym, nie? No i zobacz, gdzie mieliśmy ostatni piątek miesiąca. Ostatni piątek mieliśmy tutaj. Znów w okolicach właśnie końca korekty prostej.
I co się stało potem? Był koniec miesiąca, skończyła się korekta prosta, dalej lecimy w górę. Dalej lecimy w górę i zobacz, teraz mieliśmy to samo. Bitcoin leciał w górę. Znów zaczęła się korekta prosta. Więc spada, odbija do góry i kontynuuje się korekta prosta. Dokąd? Tutaj książkowo, idealnie, pięknie, do levelu złotej liczby 0,618 Fibonacciego. Potem co się stało? Potem odbiliśmy od 0,618, lecimy do góry znowu. Teraz Wam pokażę, jak wymierzyć ten złoty level, złotą liczbę Fibonacciego. Popatrzcie. Ja to skasuję. To też skasuję. Teraz tak. Tutaj mieliśmy koniec tej korekty i odbicie do góry, tak? Więc ja mierzę sobie to Fibonacci od dołka do szczytu i patrz, gdzie jest 0,5? To jest ta żółta linia, nie? Zobaczcie, jak się fajnie odbiło od żółtej linii. Tutaj punkt B. Zazwyczaj się odbija od żółtej, czasami się odbija od złotej. Korekta się skończyła idealnie na złotej liczbie 0,618. Popatrz, jak pięknie książkowo. Mieliśmy tutaj korektę i od tego levelu mogliśmy grać long cały czas. Więc kurs odbił się od złotej liczby i jazda dalej do góry. I teraz tak. Chciałbym Wam zwrócić, przyjacielu, uwagę na pewną rzecz. Dlatego, że pod koniec każdego miesiąca, w środku korekty prostej, jak Bitcoin spadał, to pod koniec każdego miesiąca łapaliśmy negatywne nastroje. Zaczęliśmy się wymieniać wykresami, że to już może być koniec bańki, że bańka pęka, że należy już wyprzedawać z coinów, zanim będzie za późno. I tak było tutaj w styczniu. Pamiętam, bo jednego już sam to złapałem, podłapałem taki klimat i jednego coina sprzedałem za wcześnie. Tak samo było pod koniec następnego miesiąca. Znów byliśmy w środku korekty prostej i znowu łapaliśmy te same negatywne klimaty. Znów wymienialiśmy się wykresami, znów tam zaczęliśmy doszukiwać się jakiejś tam dywergencji na RSI na dużych interwałach i znów gadaliśmy to samo, że bańka pęka. Potem odbiliśmy się od złotej liczby, znów Bitcoin leciał do góry i w tym miesiącu robiliśmy dokładnie to samo. Dokładnie to samo, znów łapaliśmy emocjonalne schematy, że to koniec bańki, że to już trzeba się wyprzedawać i Bitcoin zrobił dokładnie to samo. Odbił się od złotej liczby, zakończyła się korekta prosta i lecimy dalej do góry.
Przyjaciele, nie możemy sobie pozwolić na takie emocjonalne myślenie, bo to jest wcale niepodobne jest. Wcale niepodobne, to jest niekoszerne, żeby myśleć tak emocjonalnie. Słabe ręce sprzedają właśnie przez takie rzeczy, przez emocjonalne myślenie, nie podparte analizą techniczną. Więc następnym razem, kiedy ta sytuacja się wydarzy, w połowie miesiąca Bitcoin zaliczy korektę prostą. Nie będziemy już łapać negatywnych nastrojów, że to koniec bańki. Tylko zmierzymy sobie FIBO, wymierzymy sobie tą korektę prostą, poczekamy na ostatni piątek miesiąca, poczekamy, aż się nam potwierdzi, odbije od złotej liczby Fibonacciego, zakończy się korekta i będziemy dalej grać longi na Bitcoinie. Właśnie tak. Właśnie tak będziemy robić, bo nie możemy sobie pozwolić na stale powtarzający się schemat emocjonalnego myślenia. Takie rzeczy zostawmy ulicy, oni są do wyleszczania. My musimy trzymać się planu. Jeżeli Bitcoin nie utrzyma się na złotej liczbie 1,0618, jeżeli zjedzie poniżej, dopiero wtedy będziemy się zastanawiać, co robić dalej. I dopiero wtedy będzie ewentualnie oznaka, że bańka pęka. A nie takie myślenie, że jest dywergencja na RSI, więc to pewnie już jest koniec. Dobrze, więc trzymajmy się tego ostatniego piątku miesiąca, trzymajmy się tych korekt prostych, trzymajmy się tych mierzeń Fibonacciego. Teraz jest początek kwietnia. Napotkaliśmy na pewien opór 60 tysięcy, poprzednie ATH. Na razie Bitcoin jest bullish. I teraz pewnie będzie rosło to dalej, nie? Być może zaliczy tam jakąś mniejszą korektę, ale dalej będzie rosło. Do połowy miesiąca, gdzieś od połowy miesiąca, jeśli schemat się powtórzy, zacznie spadać. Potem spadnie, wypełni się korekta prosta, 0,618, odbicie i long. Mam nadzieję, że wszystkim pomogłem tą informacją. Na pewno pomogłem tą informacją sam sobie. Także jeszcze raz powtórzę, zapraszam do naszej grupy na Telegramie. Niedługo nagramy jakiś kolejny odcinek. Zaczniemy przegląd alfabetyczny coinów na literę A. Popatrzymy na jakieś nowe okazje. Niedługo nagram nowy odcinek, w którym omówię moje błędy kolejne, bo to jest ważne, żebyście uczyli się na moich błędach i ich nie powtarzali. Także do następnego odcinka. Shalom!